Cześć Małgosiu, miło mi Cię widzieć, wyglądasz oszałamiająco. Dzisiaj ramówka T V P.
Dziękuję bardzo.
Jesteś w ciąży i widać, że ten błogosławiony stan Ci bardzo służy.
Dziękuję bardzo. No, już coraz lepiej się czuję, jeśli chodzi o te dolegliwości ciążowe, a no, generalnie jestem bardzo szczęśliwa, więc cieszę się, że to widać na twarzy.
Takie pytanie, bo trochę w show biznes bardzo Tobą się interesuje, odkąd e, jesteś w ciąży. Czy Tobie jako przyszłej mamie było ciężko ukryć w ogóle właśnie przed show biznesem to, że jesteś w ciąży i żeby na początku dowiedziała się Twoja rodzina i rodzina Twojego partnera?
Ja się bardzo bałam tego, że wyjdzie ta informacja wcześniej niż ja chciałam, żeby wyszła. Co prawda jeszcze miałam troszkę poczekać, ale ten brzuszek w moim przypadku szybko się pokazał i trudno byłoby go ukryć. Natomiast ja się bałam dlatego, że wiele osób z produkcji, zarówno Pytania jak na śniadanie, jak i innych produkcji, w których brałam udział, na przykład koncerty, po prostu wiedziało. Ja chciałam mieć trochę może, nie powiem, że inne warunki, ale żeby organizatorzy mieli tę wiedzę, że czasami muszę gdzieś sobie przysiąść, usiąść, że czasem nudności mogą mnie złapać, chociaż nie przeszkodziły mi ani razu w pracy, ale, ale tę wiedzę mieli i bałam się, że wycieknie ta informacja szybciej, ale no bardzo im dziękuję raz jeszcze. Nikt niczego nie powiedział, czekali na odpowiedni moment, na ten moment, w którym ja będę gotowa.
Twoja mama mieszka za granicą. Jak się zaopatruje w pomoc tobie, jak i przyszłej mamie, która już będzie miała dzieciątko na świecie?
Przyleci, przyleci, będzie mi gotowała, tak jak po pierwszej, tak jak no po pierwszej, po pierwszym porodzie przyleciała, gotowała mi i to była ogromna pomoc, dlatego że jednak każda mama wie, że odciążenie jej w chociaż jednym takim dużym obowiązku, jakim jest gotowanie, jest bardzo ważne, szczególnie, że chciałabym, karmiłam mojego synka pierwszego siedem miesięcy, później niestety zachorowałam na anginę, więc musiałam wziąć antybiotyk i nie udało się tego kontynuować, ale chciałabym jak najdłużej karmić piersią drugie dziecko, więc ta dieta jest no, kluczowa i bardzo ważna w dochodzeniu do siebie raz, ale też dwa oczywiście dla maluszka, więc, więc na pewno przyleci i na pewno będzie ze mną.
Przyleci. A mama partnera też pomoże?
O, to już nie będę mówiła.
Jak twoi w ogóle współpracownicy zareagowali na to, że jesteś w ciąży? Było dla nich...
Szczęśliwi, wyrozumie, wyrozumiali, kochani, bardzo wspierający i, i, i bardzo im za to dziękuję.
No właśnie, a w drugą stronę to wsparcie od ciebie też mieli, jak byli w podobnym stanie?
E, tak, chociaż muszę przyznać, że bezpośrednio nie pracowałam z, z, Z żadną dziewczyną, która była w ciąży, tak bezpośrednio, żebyśmy miały taki kontakt na planie. Chociaż nie, była jedna Kamila, która była, która, no, pozdrawiam serdecznie Kamilę naszą kochaną, która niedawno urodziła. No to, to Kamila rzeczywiście, drugi wydawca, była w ciąży i myślę, że wszyscy się wspieramy, bo to taka rodzinna redakcja.
A jak ci się w ogóle pracuje, będąc w ciąży? Bo to jednak jest troszeczkę tak chyba z tyłu głowy przyszłej mamy, że no trzeba uważać, trzeba siebie oszczędzać.
To fajnie, jak jest z przodu głowy właśnie, zaraz ci powiem, o co chodzi, bo w ciąży generalnie tak jest, że trochę z tą pamięcią bywa różnie, więc <laughs> raz mi się już zdarzyło, że zaczynam zadawać pytanie i pytanie było trochę takie zawiłe i nie byłam przekonana, czy, czy zadam je do końca, wiesz, bo tak w międzyczasie tak trochę mi wypadła myśl, ale szybko powróciła, całe szczęście. No takie rzeczy się mogą zdarzać, ale całe szczęście mam obok Olka Sikorę, który jest profesjonalistą i, i dlatego cieszymy się, że jesteśmy duetem telewizyjnym, bo zawsze to drugie jest w pogotowiu, więc jeżeli coś się wydarzy, to wiemy, że jesteśmy w bezpiecznych rękach.
A nie jest czasami też tak, że troszeczkę ciężko pogodzić pracę w telewizji z byciem mamą, no bo jak to każda kobieta gdzieś z tyłu głowy ma, że musi zadbać o siebie, o swoją pracę, o swoją jakąś tam sylwetkę. Ty w przypadku tym musisz chyba dwa razy, prawda?
W moim przypadku nie było mi trudno, dlatego że ja jestem zorganizowana, ja umiem dobrze zaplanować. Na planie zawsze mam jedzenie, dobre jedzenie, dbam o siebie, więc tutaj nie było żadnego problemu. A myślę, że jak podliczę liczbę godzin, oczywiście moja praca jest stresująca i moja praca jest wymagająca, to jest taki stres psychiczny, który mamy, ale godzinowo jestem w stanie dostosować to do macierzyństwa, ponieważ bardzo często jak kończę pytanie na śniadanie, to na przykład już nie mam żadnej innej produkcji, czyli godzina dwunasta i mogę wcześniej odebrać mojego małego z przedszkola i trochę z nim pobyć.
Ty ogólnie jesteś ze swoim partnerem, on nie jest ze świata show biznesu. Wolicie ukryć swój związek, czy kiedyś się z nim pojawisz na ściance?
Na razie na pewno nie zamierzamy się nigdzie pojawiać, a, a co będzie czas pokaże, no nigdy nie mów nigdy, ale, ale na dzień dzisiejszy na pewno będzie to niemedialny związek.
A wiesz już, kiedy mniej więcej jest termin porodu?
No, czekamy na to, bo tak naprawdę jakoś dziwnie się wydarzyło, że miałam trzy daty, ale, no, ale początek roku.
Początek roku, czyli będzie Sylwester i będzie poród. Będzie taki nowe wejście w rok z małą córeczką?
Nie wiem jeszcze.
A jeszcze nie wiesz.
Zobaczymy.
Okej, my ci bardzo dziękujemy, życzymy powodzenia, trzymamy kciuki i będziemy czekać oczywiście na zdjęcia i pokazanie małej pociechy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję.